Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy do G4Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu, a dla nowych użytkowników na stronie, którzy wpiszą pierwszy raz mój kodzik, jeszcze dostają te osoby oczywiście darmową skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że fajna opcja, wariaty. No i co, generalnie mamy dzisiaj 510 zł. Tutaj dalej będziemy sobie testować nowy evencik, no bo trzeba ewidentnie tutaj wszystkie skrzyneczki przekatować, zobaczyć, jak one się spisują. No i co, mordeczki, ogólnie jeszcze mam tutaj w ekwipunku pięknego karambita. Go nie biorę pod uwagę, 5 stóweczek nam powinno wystarczyć. Dzisiaj wlecimy sobie w drugą skrzyneczkę za 14 zł. Powiem wam, że pierwsza skrzynka za 4 zł była spoko. Nie wyszliśmy jakoś mega na minus, może nawet na jakiś delikatny proficik, więc zobaczymy, jak troszeczkę droższa skrzyneczka. Z tego co widzę, 865 otwarć już jest, więc też jest spoko, nawet sporo. No i już widzę piękne koski. Pamiętajcie, mordeczki, że sama strona, jak i moje materiały są tylko i wyłącznie przeznaczone dla osób pełnoletnich. Nie zapominajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie. A dzisiaj dla was do wygrania zajebisty gloczek o wartości 60 zł. Co zrobić, żeby go wygrać? Wystarczy, że zostawisz łapę w górze pod tym filmem, masz subskrypcję kanału i oczywiście napiszesz dowolny komentarz. To wszystko, wariaty. No i zobaczmy, jak to się prezentuje. 0,10%, 1260, 1540, tu prawie tysiaczek, więc jak w mordę strzelił, naprawdę skrzyneczka wydaje się, kurwa, kozacka, bardzo kozacka bym powiedział. No widzę, skinki są pomieszane, że tak w środku jest nawet parę takich skinów po 2-3 zł, więc tutaj nie będzie tak jak w skrzyneczce za 4 zł, że jedna po prostu nagroda 70% na taniego skina, a reszta to już czysty proficik. No tutaj jest troszeczkę inaczej skonstruowana ta skrzyneczka, ale powiem wam, nie wygląda jakoś tak źle, nie wygląda tak źle. Zobaczmy, jak będzie sypała, no bo co ja mogę gadać, trzeba po prostu w nią wlecieć. 14 zł, leci pierwsza sztuka, 55 tutaj klejnocików i kurde, ale P90 była bliziutko, a ta P9... Ożeż ty w mordę jeża, ale tutaj ładny strzał, no co jest grane, 34 zł, pięknie mnie zaskoczyła ta skrzyneczka, no bo to jest razy dwa co najmniej. Zobaczmy, ile te 5... O kurwa, to dwie stówki nam przeleciało obok nosa, już tutaj tak bliziutko było, nawet zwalniała strzałeczka z tego co widziałem, no ale trudno, trudno, lecimy. Mi to się podoba, bo i tak fajny tutaj dropik dostaliśmy. Lecimy dalej. P2000, oj, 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 28 groszy, to nie może tak być, to nie może tak być. Lecimy z kolejnym otworzeniem. Ciekawe, ile te P90 kosztuje. 300 zł, ja pierdzielę, Jimmy. Kurczę, trafmy to, trafmy to, albo jedno, albo drugie. Musi dzisiaj nam coś takiego fajnego tutaj polecieć, żebyśmy naprawdę wyszli profitowo, no ale zobaczymy, nie zawsze tak jest, musicie o tym pamiętać, mordeczki. Nieraz się zdarzy, że no po prostu można stracić. No i co mamy? Jakiś Kislow, to może być trochę warte. 15,88, no jest 2 złote. 2 złote profitu, ostatnie zakręcenie takie pojedyncze tej skrzyneczki. Jest czerwony skin? Jest. Mamy czerwony skin o wartości 30 zł. Myślę, że fajna opcja. Wariaty, mamy dalej w sumie tyle, ile mieliśmy, bo mieliśmy 510, no te 5 stówek, coś takiego, więc wlatujemy w 3 sztuki naraz. Zmienimy sobie modzika, 42, tutaj idealnie złote. No i P250 Vision, to może coś kosztować. 15 zł, no ale dostajemy łącznie 17, więc no niestety tutaj spora strata, bym nawet rzekł. Lecimy dalej. No, kurczę, musimy jakąś koskę wyłapać albo P90 z tych droższych, bo niestety tutaj raczej nie wyjdziemy na jakimś fajnym proficiku. Mamy jak na razie już 403 zł i emeczka, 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 nie ma emeczki, w dupę jeża przeleciało, nie jest sympatycznie. Ile tutaj będzie? Ja pierdzielę, niecała złotóweczka, no bieda straszna. Ostatnie otwarcie razy 3 tej skrzyneczki, bo musimy chyba coś zmienić. Ona nie chce tutaj oddawać razy 3 ewidentnie. Ja pierdykam, 4, 2, 4, no niesamowite po prostu. Dobra, zmieniamy modzika, walimy to na 5 sztuk naraz i taki slater leci do mojego ekwipunku. 70 zł, 275 klejnotów za takie otworzenie. Jest naprawdę dobrze i przeleciał, skurwy synek, przeleciał, ale był blisko, jaki kałak, w mordę jeża, 150 ziko. Tak obczajałem tę kosę, że po prostu nie zauważyłem zajebistego tutaj skina. 166 zł, wydaliśmy 70, to było naprawdę, naprawdę fajne otworzenie. Lecimy dalej. No i to mi się podoba. Ta skrzyneczka powinna tak za każdym razem sypać. Mamy kolejnego redline'a za kolejne 150 ziko. Co tu się odpierdziela? 182, pięknie, mordeczki. Jesteśmy w tym momencie na proficie jakieś 60-70 złotych. W sumie odkąd przeszliśmy tak naprawdę tutaj na 5 sztuk naraz, więc naprawdę, no kurde, jestem w głębokim szoku. Leci kolejny strzał P90, ale to nie jest z tych droższych rat. Łocie, w mordę jeża, jest z tych droższych, 130 ziko. Niesamowite, 152 zł łącznie, mordeczki. Ale tutaj udało nam się zarobić w tym momencie. Myślę, że to jest idealny moment odpuścić tą skrzyneczkę, bo naprawdę świetnie oddała wariaty. Jeżeli miałbym polecać, to tak jak widzieliście, 5 sztuk naraz, od razu, nie ma co się pierdzielić. My mamy 650 zł, wyszliśmy jakieś 150 ziczko na proficie przy zwykłym otwieraniu. To jest naprawdę dobry wynik moim zdaniem.
A teraz zobaczmy jakieś, no szkoda, że tych skrzynek nie ma tutaj w bitwach, ale nie ma co też się dziwić, bo za nie są punkty eventowe. No i weźmy sobie jakieś po prostu skrzyneczki o tej samej wartości, wrzućmy na bitwę i z tego co widzę są tylko i wyłącznie dwie skrzynki o wartości 14 złotych, więc stwórzmy sobie taką bitwę zarówno 112 Ziko, piękny tutaj numer i może jeszcze zaryzykujmy jakąś droższą skrzyneczkę, która mogłaby tutaj zadecydować o wyniku tak naprawdę całej bitwy i myślę, że ej, tutaj coś się zmieniło. DC. Na pewno ja tą skrzyneczkę niedawno kuźwa testowałem, powiem szczerze, ona nie miała takiego awatara, więc w sumie przyryzykujmy, dajmy sobie ją tak raz na zakończenie i jeszcze jedną jakąś troszeczkę tańszą. Czekajcie, tutaj trzeba w drugą stronę polecieć. Coś na przykład może Włodara albo Holy Moly 540, to moglibyśmy w sumie sobie dorzucić. Dobra, weźmy taką skrzyneczkę, nie ma co tutaj za dużo kombinować. Zróbmy taką sobie bitewkę na trybie normalnym, bo coś nam fajnie zaczęło dawać. 540 zł tutaj taka bitewka. Ja oczywiście przywołuję boty. No i się nie przywołały, więc raczej będziemy odświeżanko robić. Dokładnie. Dobra, spizgańce, poszła pierwsza tutaj sztuka, no niestety musiałem otworzyć i co się dzieje? Ja pierdzielę, ten co zaczyna trafiać 45 zł, więc naprawdę tutaj z grubej pały gościu zaczyna. Ja wam wariaty jeszcze chciałbym przypomnieć, że weszły nowe oczywiście konkursy na Discordzie. Zapraszam wszystkich, bo jest konkurs bez wymagań, tam macie kostkę do wygrania. Nie pamiętam ile ona już kosztuje, 800, 900 czy może 1000 zł, ale jest na pewno kostka i nic nie musicie wydawać, żadnych pieniążków, nic nie musicie robić, wystarczy, że wbijecie na ten kanał, naciśnijcie sobie guzik dołącz do konkursu, to wszystko, bierzecie udział. Pamiętajcie, że rangi mają duże znaczenie, jeżeli jesteście po prostu bardziej aktywni na Discordzie, macie więcej wejść w tym konkursie. Ale tylko i wyłącznie w tym konkursie bez wymagań. Oczywiście po zostawieniu boostera również macie dodatkowy kanał, a tak naprawdę dodatkową możliwość na dodatkowy konkurs, no bo ten kanał aktualnie widzą już wszystkie osoby, ale do tego konkursiku nie dołączycie, jeżeli nie macie po prostu boostera. Tam również jest fajna kostka do zgarnięcia. Zapraszam wszystkich, obczajcie Discorda, naprawdę są dojebane nagrody do wygrania i nie trzeba wydawać pieniążków. No i co? Złoty 72, szkoda, że tak się to zakończyło, ale wariaty, no niestety tak czy inaczej bitwa jakoś super mega nie oddała, no bo 410 złotych? No coś tutaj zabrakło ewidentnie jakiegoś powera. No nic, nam zostaje te 115 złotych. Moglibyśmy sobie w sumie jeszcze na sam koniec coś przyryzykować na 4 graczy tak zwanego Alina, no bo tutaj już nie ma żadnych opcji. Tak naprawdę no jest opcja, ale no już nie będziemy aż tak kminić. 114, ile ta skrzyneczka kosztuje? 112. Moglibyśmy sobie w ekskluzywa tutaj zaryzykować. 4 graczy, dajmy underdoga, tym razem 112. Przywołuję bociki. No i tym razem poszło. Dobra, dodało boty, nie będzie trzeba tutaj odświeżać. No i dawać, dawać tutaj mi porządną ekipę. Jest porządna ekipa, naprawdę stare wyjadacze i gościu trafia hola, a ja to wszystko wygrywam. Dawaj, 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 dawaj. Ja pierdolę, no gorzej być po prostu nie mogło. Kto to wygra? Kto to wygra? Pokaż, pokaż mi tutaj wygranego. No dlaczego Crusher? Ja pierdzielę, 60 zł. A bierz sobie to, cwaniaczku, bo to tak naprawdę i tak nie jest proficik z tej bitwy. Mi wystarczy taka AWP-czka na koniec odcinka. Mordeczki, ja mam nadzieję, że skrzyneczkę dla was przetestowałem. Moim zdaniem jest naprawdę sztosik. Fajny proficik zrobiliśmy na samym openingu, nie licząc już tutaj punktów eventowych. Jeżeli wam odcinek się podobał, oczywiście zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!